Wyobrażasz sobie nową formę pracy, wychodzącą poza ramy giełd transportowych? Jak wyglądałaby Twoja praca, gdybyś nie musiał codziennie tracić tyle czasu na szukanie ładunków i pojazdów? Wtransnet proponuje Ci nowe rozwiązanie, dzięki któremu nie musiałbyś codziennie negocjować z kimś innym. Contract to pierwsza na rynku giełda stałych tras. Idealne rozwiązanie dla firm takich jak Twoja, które cenią sobie stałe i rzetelne kontakty. Contract to szybka, łatwa i efektywna odpowiedź na Twoje potrzeby. Niezależnie czy jesteś operatorem logistycznym, spedycją czy przewoźnikiem. Jeśli jesteś przewoźnikiem i posiadasz zazwyczaj swoje pojazdy w określonym miejscu, w Paryżu, Warszawie, Moskwie, Hamburgu czy jakimkolwiek innym punkcie Europy, Contract pomoże Ci odnaleźć klientów, którzy oferują długoterminowe zlecenia w ciągu całego roku. Wynegocjować lepsze warunki na współpracę średnio- i długoterminową. Jeśli jesteś operatorem logistycznym czy spedycją i posiadasz regularnie ładunki na określonych trasach, Contract pomoże Ci odnaleźć rzetelnych przewoźników z referencjami wyspecjalizowanych w tych trasach, sfinalizować umowy na współpracę z zaufanymi podwykonawcami zweryfikowanymi przez QAP. Ekskluzywny system jakości i bezpieczeństwa Wtransnet. Jak widzisz, Contract to najlepsza alternatywa dla giełd transportowych. Z Contract możesz nie tylko optymalizować Twoje trasy, ale przede wszystkim odnaleźć nowe możliwości biznesowe. Contract informuje Cię na bieżąco o firmach zlecających ładunki na trasie, które mogą Cię interesować. Nie zostawaj w tyle. Każdego dnia setki firm finalizuje stałe zlecenia. Twoje trasy są na Wtransnet. Nie czekaj, już teraz zarejestruj się na kontrakt.